Nie spodziewałam się, że plan filmowy może dać aż tyle radości. Każdego dnia jechałam tam z uśmiechem i ekscytacją. A kiedy mówili, że na dzisiaj już koniec i sceny z Diną już nie będzie, to zawsze robiło mi się troszkę smutno. To był dla nas zupełnie nowy świat, ale czułyśmy się w nim zaskakująco naturalnie. Dina pokazała, że jest prawdziwą profesjonalistką. Każde nowe zadanie wykonywała z pełnym skupieniem i spokojem. Nawet sceny w schronisku nie wybiły jej z rytmu. Często wystarczył tylko mój gest albo spojrzenie i już wiedziała, co ma robić. Moje ulubione sceny to te w mieszkaniu i na porzuconej fabryce. Ekipa filmowa była cudowna, pełna ciepła, cierpliwości i pozytywnej energii. Słyszałam różne złe opinie o tym, jak czasem traktuje się zwierzęta na planach filmowych. Ale na szczęście nasz debiut był zupełnym przeciwieństwem tego. Dina rozkochała w sobie wszystkich, a ja czułam się, jakbyśmy byli jedną wielką filmową rodziną. Ogromne podziękowania dla reżysera, pana Buraka, za zaufanie, za to, że dostrzegł w Dinie coś wyjątkowego i za troskę, jaką otoczył ją na planie. Dzięki niemu ten projekt będzie nie tylko filmem, ale także pięknym doświadczeniem, które na długo zostanie w naszej pamięci.